Jeszcze przy tym urządzeniu automatyczny zewnętrzny defibrylator. Co to jest?
Jest to urządzenie ratujące życie, a ono tak naprawdę jest najskuteczniejszym lekarstwem w walce z zatrzymaniem krążenia. Na terenie Bydgoszczy jest około stu tych defibrylatorów. One są dostępne w miejscach publicznych, takie jak galerie handlowe, sklepy, kina, port lotniczy, Urząd Miasta, na Jezuickiej, na Grudziądzkiej. Wszędzie te urządzenia automatyczne są. To oczywiście, Pani Basiu, w Narodowym Funduszu Zdrowia też są te defibrylatory w bardzo wielu miejscach. Tak naprawdę na, urzędzie, na stronie Urzędu Wojewódzkiego można sprawdzić, gdzie on jest. Jest to urządzenie, jak ich szukać, one są oznaczone sercem z piorunem.
A jak ich szukać w tych pomieszczeniach?
I na stronie Urzędu Wojewódzkiego można zobaczyć, w których dokładnie miejscach w Bydgoszczy te defibrylatory są. Obsługa w miejscach, gdzie te defibrylatory są, jest przeszkolona. I co to jest to urządzenie? Jest to urządzenie, które dostarcza impulsu elektrycznego w ciało poszkodowanego wtedy, kiedy jego serce nie pracuje, jakby resetuje to serce i to serce z powrotem zaczyna bić. I tak naprawdę użycie w ciągu pierwszych czterech minut tego defibrylatora od zatrzymania krążenia skutkuje siedemdziesięcioprocentową skutecznością w odzyskaniu powrotu tej akcji serca. Wczesna rozpoczęta resuscytacja i użycie tego defibrylatora jest naprawdę skuteczne. Jest to lekarstwo, które dostępne jest w naszym mieście w wielu, wielu miejscach. I pamiętajcie Państwo, że w tym całym ratownictwie medycznym tak naj, naprawdę najważniejszy jest ten, kto zacznie tę resuscytację, kto rozpocznie te czynności ratujące życie. Nie pogotowie, które przyjedzie po dziesięciu minutach i tak naprawdę już nie będzie miało co robić, bo ten mózg będzie martwy. To osoby, które w pierwszych czterech minutach rozpoczną te czynności, mają szansę uratować tego człowieka. W Bydgoszczy w zeszłym roku trzy razy był użyty automatyczny defibrylator zewnętrzny. W sklepie budowlanym, czy na jednostce policji, czy na jednostce wojskowej w Bydgoszczy i w każdym tym przypadku po pierwszym wyładowaniu prądu w ciało poszkodowanego, poszkodowany otwierał oczy, co jest niebywałe, jest ogromnym sukcesem, bo ci ludzie żyją do dzisiaj.
Jest Pan specjalistą do spraw szkoleń. Czy również przygotowuje Pan osoby, żeby nauczyły się, jak tym defibrylatorem zarządzać?
Oczywiście, że tak. My w ogóle na wielu eventach w Bydgoszczy jesteśmy dostępni z naszym namiotem, z naszym stoiskiem, czy nawet Centrum Zarządzania Kryzysowego również wystawia zawsze fantomy i defibrylator. My zachęcamy wszystkich do tego, aby przyszli, aby ucisnęli tą klatkę piersiową, aby zapoznali się z urządzeniem A E D, automatycznym defibrylatorem. Natomiast no niestety bardzo często na pięćset osób na takim evencie przychodzi do nas dwadzieścia trzydzieści osób, żeby to przećwiczyć, a to jest naprawdę wiedza na wyciągnięcie ręki i dostarczona przez specjalistów naszej stacji.
Czy jeszcze